A wiecie, że obecny minister aktywów państwowych, pan Wojciech Balczun, też paradował w banderowskich czerwono-czarnych barwach, tyle że nie na Stadionie Narodowym, ale na swoim ukraińskim profilu na Facebooku. Cały ten koszmar rozpoczął się od tych oto słów, kiedy ówczesny rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych powiedział te oto słowa.
Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego, jego próśb.
U Ukraina nie ma pieniążków, a potrzebuje, a wy nie chcecie dawać. Więc znaleźli inny sposób. Będą przesyłać gaz. cztery miliardy metrów sześciennych rocznie. Po to, żeby Ukraina odbudowała swoje rezerwy gazu, dodając je do rekordowych rezerw złota i walut. No ale nie ma pieniążków. Nie ma pieniążków, więc potrzebujemy tutaj ukraińskiego ministra aktywów państwowych, Wojciech Balczun. Mówię ukraińskiego, bo tak wygląda jego Facebook. I człowiek ten był dyrektorem, był prezesem kolei ukraińskich. Później kierował P K P Cargo. Jak wiemy, ta spółka upadła <laughs> całkowicie praktycznie. I teraz będzie zarządzał aktywami państwowymi. No to już wiemy, jak będzie zarządzał. A Ukrainie oczywiście ciągle będzie mało. Jedna trzecia pomocy humanitarnej jest rozkradana. Więc nie dziwmy się, że w tej stolicy korupcji będzie ciągle brak gazu, brak pieniędzy, brak złota, brak żołnierza, brak broni, brak amunicji.